Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku będą świnie. Flesza włączę, czekajcie. Świnie będą. Króliki i kaczki. Bo nowe kaczki mam, więc tu są młode. Tu są wszędzie młode świnie. Bym szedł do... O, świnie. Wiecie, to jest daily trzeci, bo wczoraj nie wiem, co się stało z filmem, że nie stawił się na YouTube. Pokażę wam moje drugie króliki, co tu trzymam je tylko. Świnie są. Tutaj jest samica. I tutaj jest samiec. Dobra. Z tych to wszystko będzie. Idziemy do może kaczek albo kur. Idziemy. No. Ja idę do tych. Dobra, ja idę do królików i się widzimy. Dobra, ja już jestem u królików. Moja hodowla cała. Na razie króliki mają pustą, bez słomy. Bez słomy, bo wybierałem im obornik królikom. Trzeba. Tutaj nie ma kalifornijskiego, bo tu wybierałem temu Belgowi i kalifornijskiego kładłem do samicy, do drugiej zagrody. Tutaj jest na razie ta samiczka, tu i tu jest kalifornijski, to jest samiec. Samczyk to jest. Więc ja już kładę króliki tam, gdzie były i robimy. Czekajcie, tylko muszę to znowu. Ten sznurek. Dobra. Belga na razie sadzimy.
Dobra, belk już jest. Więc mówię, czy... Nie wiem, co się stało wczoraj z odcinkiem. Kalifornijski samczyk. Dobra. Samica. Dobra, patrzcie, jaka ona duża już. Było cięcie. Musiałem zamknąć. Dobra. Na razie zamykamy, bo idę po słomę. Dobra. Czekajcie. Lecimy po 150 subskrypcji. Samczyk. Na razie ich zamykamy. Pójdę po słomę. Kury. Dobra. Ja idę po worki. I w sumie chyba wezmę sobie snopki. Samiczka. Miniaturka jest tu. Tu jest siano. Dobra. Ja robię cięcie. I się widzimy, jak przyniesę słomę do tych wszystkich królików. Dobra, ja idę po słomę.
Jeden worek na razie mam, bo będę musiał iść. Pójdę po ten worek z siana i tak będę musiał w kółko chodzić, żeby dać wszystkim królikom siano, nie? Słomy raczej, słomy. Dobra. Słomy. Pole rośnie, nie tylko zboże. Zasiane było, nie wiem kiedy, nie pamiętam już. Ach. Dobra, już jestem przy tym. Będę wchodził, będzie cięcie, bo to już 6 minut jest film. Tak do 10 minut będzie film, do 10, 20 minut, 15 Ach, będzie film. Więc tu mam słomę. To już był kiedyś odcinek z tego. Jeszcze mój worek tu leży. Dobra, ja robię cięcie i się widzimy. Dobra, ja już nabrałem worek. Ja robię cięcie i widzimy się w hodowli. A w sumie sobie pójdziemy chyba. Chodź. Pies. Dobra, tyle mam i jeszcze raz pójdziemy po to. O, a tu drugi. I już jesteśmy w hodowli królików. Hodowla królików już jesteśmy. Dobra. Jako pierwsze dajemy samczykowi. Ja robię. Za dużo cięciów tu jest. Ale nie mam jak im dać bez cięcia, bo odłożę sobie telefon i se kameruję. I tak to nie. Chyba że tak, no. Może być na razie tak. Ale coś czuję, że mi spadnie ten telefon. To chyba będzie tylko do jednego królika to słoma.
Dobra. No i jedno, bo i już pół poszło. Teraz barania. Nie, samczykowi damy teraz. Żeby było już w kolejności. To tak muszę jeszcze przejść. Raz. Dwa razy tylko. I będzie dobrze. Już ten film ma 10 minut. Długi będzie film, bo to trochę wam pokazałem, jak świnie wam trochę pokazywałem i resztę króliki. Dobra. Dobra, czekaj. Idź. Dobra, i mamy do dwóch królików. Jeszcze tylko tak dwa razy przejść. I będzie dobrze. I wszyscy kie dostaną. Czekajcie, ja muszę znaleźć jakiś jeszcze worek, bo nie znalazłem. Idziemy. Znowu. Wezmę tamten worek, co tam leżało. I damy im słomy. Cały czas mi się myli słoma ze sianem. Ale to już nie moja wina. No, moja, no ale. Więc jesteśmy już. Dobra, ja już jestem tutaj. No i znowu to samo. Ja już tu robię cięcie. No i cięcie będzie, jak będę już w hodowli. Że jestem. Teraz barania dostanie. Więc to jest No i ostatni raz idziemy, bo Belk trochę dostał. Dobra, wszyscy już dostały króliki. Tam samica też. A więc kończymy ten film. Jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. Was pozdrowię w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.